Siemka, ja jestem Adacho i wy prosiliście mnie o ten odcinek, 30 odcinek Supa Dupa. Nie mogłem się trochę nacieszyć mangą, prawda? Nie mogłem się nacieszyć tym, że wyszedł fajny rozdział mangi, że nowa saga w Dragon Ballu Super się zaczęła. Ostatnio chciałem powiedzieć wam, że tylko tak miałem natłok myśli z tej całej ekscytacji, że nie dokończyłem tej myśli. Że jak na początku, przy pierwszym rozdziale mangi, przy pierwszym w zasadzie teaserze, nie przy rozdziale, przy teaserze nowej sagi mówiłem, że trochę z dystansem do tego podchodzę, to teraz jestem najarany na 8 na 10 i tak jak czasem mam dość Dragon Balla i chciałem sobie od niego odpocząć, to moment, w którym manga wychodzi, to tak po prostu naładowuje moje baterie. Po prostu chce mi się z powrotem oglądać, nagrywać, przeżywać. Czego nie można powiedzieć o tej serii Super Dragon Ball Heroes. 30 odcinek jubileuszowy. Pamiętajmy, że co 13 odcinków jest coś fajnego. Mieliśmy w 13 odcinku fajną animację, w 26 mieliśmy fajną scenę, kiedy ssj4 Goku i ssj4 Vegeta pokonywali Janembe. W zasadzie to takiego czarnego Janembe. Może ja już nie będę tutaj wchodził na jakieś wątki rasowe, ponieważ jeden gościu nagrywał szachy i powiedział, że pion o określonym kolorze bije piona o drugim określonym kolorze. Wiecie, jakie są kolory w szachach. I został ten film zbanowany, więc wolę tutaj nie podejmować takich tematów, jaki ten Janemba miał kolor i tak dalej. To nie moja sprawa, ale dzisiaj jesteśmy w odcinku, który nazywa się... Zaraz wam powiem, jak się nazywa. Odrodzenie zła, narodziny Króla Ciemności Fu. Okej. No trudno. <laughs> Były jeszcze odcinki specjalne, ale ja nie chciałem ich nagrywać, ponieważ to były takie zupełnie oderwane od rzeczywistości. Tak jakby to, co teraz oglądamy, nie było oderwane od rzeczywistości. W sensie zupełnie niezwiązane z tą serią jakieś specjale i tam był jakiś chłopczyk, który jest, podejrzewam, główną postacią w tej grze i on osiągnął ultra instynkt i to było w zasadzie tyle. Let's change the whole world together. The limits that you have set. Nie zgadza się liczba sylab. Destroy them! Let's promise freedom in a way that victory is in our hands. Unleash the roar in your heart. Don't run away, keep fighting. Don't lose, not even to yourself. Be prepared and ignite the fighting spirit. O, teraz to kurwa nie zdążyłem przeczytać Super Dragon Ball Heroes. Pozdrawiam wszystkich perkusistów. <laughs> Evil Reborn, Dark Lord Fu is Born. Zło odrodzenie, odrodzenie zła. Stary, zły wstał z wersalki pijany. Czy byśmy nie mieli przypadkiem walki Fu kontra... To czas na to, żeby wszechświat się urodził. Kurczę, jest za późno, mówi Vegito. Tak! Cóż, drzewo. Drzewo! Przynieś nowy owocek na opening Adacha. A przypadkiem to drzewo nie było martwe? Podczas ich walki przypadkiem się nie...
O właśnie, to jeszcze... No nie wierzę, kurwa, jest tyle minut, 7 minut odcinka, 6 nawet. I my jeszcze mamy rewatch z tego, co było? O, tutaj też są te dwa takie same obrazki są, nie? Nawet nie zmienili... <laughs> Nawet nie zmienili jednego obrazka, nie? Na dwóch billboardach jest ten sam obrazek, ale coś się stało. A, ja już pamiętam, co się stało. Zostało wypowiedziane życzenie przez Beerusa. I Champę, i Vados, i Whisa. Na super smoczych kulach. A po co was tu tyle? To jest... Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Przecież życzenie może wypowiedzieć jedna osoba, a oni tu się zebrali w czwórkę. To przypomina mi szkolne projekty, kiedy dosłownie była do zrobienia jedna rzecz i robiły się grupy sześcioosobowe po to, żeby <laughs> pięć osób nic nie robiło. Albo żeby rozdzielić tak bardzo odpowiedzialność. No jest projekt, tutaj musicie narysować na karteczce domek i pokolorować go wedle waszego uznania. I tutaj grupa, kurwa, dziesięcioosobowa, wszyscy koledzy się zebrali w jedną grupę i... No, my tutaj mamy domek, nie? I chujowy jakiś domek, wszyscy mają, kurwa, trzy. Okej, życzenie, żeby usunąć te korzenie tego drzewa zostało spełnione, ale pięknie tutaj wygląda ten Shenron. Na tle tych małych planet ładnie to wygląda. O, skąd oni mają... <laughs> Fu wysłał drona! Skąd on ma podgląd na billboardzie? Koniec, nie zapłaciłeś za prąd, znikamy z ekranem. Kurczę, było tak blisko! To koniec, Fu! Kurczę! Kurczę, nie cierpię was! Bogowie zniszczenia, przeklinam was! Jak śmieliście zniszczyć mój plan? Kto tu przyszedł? O, jego starzy. Nie bądź taki smutny, mam coś dla ciebie. Kulka, to jest tak naprawdę śliwka robaczywka. Zobacz, jak śmierdzi, ale śmierdzi, to się nazywa dyfuzja. To jest śliwka, która śmierdzi. Ten zapach wyżera aż komórki w głowie bum. Fu. Co tu się dzieje? O! A! On teraz dostanie tę energię, którą miał Mekachibura? Jestem zdumiony, że pamiętam to imię. Jestem zdumiony, że pamiętam to imię, naprawdę. I finally understand my true end. O, w końcu zrozumiałem swoją prawdziwą tożsamość. On teraz ten smród z śliwki węgierki wciąga. Co to ma być? Wciągnął tę moc. Śliwka pękła. I teraz to on jest Furobaczywek. Furobaczywek to jest jego prawdziwe nazwisko.
Ale zafleksował na rodzicach, ty. To jest jak <laughs> twój rodzic przyszedł na trening piłki nożnej. Co to w ogóle za muzyka, jak ktoś na harmonice gra? Jak ja byłem mały, to niektórzy chodzili z harmonią pod moimi balkonami. What? I tak grali. Toła! No. Powinienem powiedzieć na ciebie, mamo? Nie, nowy ciemny królu. Jesteśmy twoimi poddanymi. Bruh. Więc sobie idźcie. Nie, naprawdę? Co tu się stało? Fu się połączył z mocą chyba tego Mekachibury i ma teraz moc również śliwki węgierki, która była robaczywa i naprawia to drzewo. To może to drzewo to jest śliwka? Wszystko miałoby sens. Stój! A Vegito stoi i patrzy jak zwykle. Ciekawe, co zrobi. Nie trafił. <laughs> Jak Conor McGregor nie trafił pierwszym strzałem w Donalda Cerrone swoim lewym prostym, a tutaj był chyba prawy prosty. Mógłbyś nie przeszkadzać, mówi Fu. Tym razem wskrzeszę drzewo wszechświata moją własną siłą. Co zrobisz, jak stworzysz wszechświat? Pyta Vegito. Ale możesz odpowiedzieć na pytanie, to jest bardzo niekulturalne. Ja ostatnio mówiłem. Siła argumentów jest większa niż argumenty siły. O, Vegito mówi, chcesz walczyć na poważnie? No, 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 Vegito, może w końcu by przyszedł czas, żebyś kurwa walczył na poważnie, bo jesteś tutaj drugi odcinek i nic nie zrobiłeś. Zresztą tak jak w całym Dragon Ballu Super. I w ogóle w całym Dragon Ballu. A to drzewo tak do połowy się trochę odrodziło, czy nie? Czy on musi ale coś wyleciało z nosa. No nie pomagajcie, tak? To jest pojedynek. Nie macie honoru? Fu, kontynuuj swój plan. A wyście nie mieli iść do domu? O, kontynuuję plan. Dobra, czyli musi przytrzymywać to, żeby drzewo... <laughs> Okej. Taka dobra rada, jak chcecie oglądać tę serię i w ogóle jakby próbować czerpać z niej największą radość, to w ogóle nie patrzcie na spójność fabuły. W ogóle. Ktoś przyszedł. To jest SSJ4 Vegito! Zeno, że tak powiem, Xeno. No i to jest w końcu prawdziwy Vegito chyba, nie? Który będzie... Demigra i... Demigra pomógł? Co to za trąby jerychońskie tutaj grają w tle? Kim jest ta laseczka? Nie, to jest koniec odcinka. Vegito SSJ4. <laughs> W ryja go uderzył tak po prostu?
やってくれるじゃないか。
Teraz przesadziłeś. Ale to chyba nawet nie próbowałeś tego uniknąć.
好きにはさせねえぞ。
Nie pozwolę ci robić tak, jak to mi się podoba, Fu. Jest, to nie koniec odcinka, to nie koniec odcinka, jeszcze coś mamy tutaj ciekawego. Co to jest za rozwalona planeta z jakimś filarem? Broly. Broly z Dragon Balla Z. Gdzie ty jesteś, Broly, kurwa? Obudź się! Wow, jaram się, ale teaser, po prostu pokazali Broliego, który się uśmiecha złowieszczo, nie wiadomo gdzie jest. Czym jest ta niesamowita, masywna kij? To mój kuta. Następnym razem w supa dupa. Zło łamiące limity, powrót Broliego.
見てくれよな。
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja to dosłownie nagrywam 11 minut, a to już jest koniec odcinka. Co ja mam zrobić z tym fantem? Ale numer mi ta seria wywinęła. Przeanalizujmy sobie na szybciutko, co się stało w tym odcinku. Fu walczył z Vegito. Mieliśmy dosłownie pół minuty do minuty, może przesadziłem, no tak pół minuty 45 sekund z powrotem tego samego, co widzieliśmy w poprzednim odcinku. Nawet nie, bo przecież jeszcze było pokazane, jak ci bogowie zniszczenia tam wypowiadają te życzenia. No to z minutę było powtórzonego, był recykling animacji, recykling w ogóle wszystkiego, recykling fabuły. W sumie te odcinki wychodzą tak rzadko, że ja już powoli zapominałem, co się dzieje w ostatnim. Na pewno nie pamiętam, co się działo w przedostatnim, to mogę wam zagwarantować. A potem przyszli jego starzy, dali mu śliwkę, on zjadł tę śliwkę, stał się mega silny, odrodził drzewo, ale przyszedł inny Vegito z dwoma demonami, którzy nie wiadomo dlaczego nagle są dobrzy i to tyle. I jeszcze zobaczyliśmy Broliego, który się uśmiecha w jakimś rozjebanym Forum Romanum w przestrzeni kosmicznej. Rewelacja. No tego się spodziewałem właśnie po tej serii, że nic nie będę rozumiał. Nic nie będę rozumiał. Po prostu wiem mniej niż wiedziałem przed tym odcinkiem, ale to jest piękne. To jest piękne i jeśli wam się podobał ten film, jeśli wam się podobał mój film, bo ten to tak wiecie, to już zostawcie dla siebie opinię. Możecie zostawić łapkę w górę. Bardzo dziękuję, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, nie zostawcie, kurwa. Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, czyli zostawcie suba. Czerwony guzik z napisem subskrybuj, chyba że jesteście na telefonie, to tam nie wiem, czy jest czerwony. Tak czy siak, nie wiem, czy jeszcze jutro będę wrzucał film, nawet jeśli wrzucę jutro film, to będzie to film, który już wrzuciłem na YouTube'a i jest na prywatnym, więc tam nie składam wam życzeń. Jeśli nie wrzucę żadnego osobnego filmu, to chciałbym wam życzyć tutaj z tego miejsca, przepraszam, że w takich okolicznościach może wrzucę wam jeszcze coś osobnego, ponieważ zasługujecie na to wesołych, zdrowych, spokojnych, rodzinnych i przede wszystkim, przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Pamiętajcie, żeby ten czas poświęcić nie na komputer, chyba że wiecie, każdy ma swoją sytuację i tak dalej, ale nie chciałbym, żebyście siedzieli na YouTubie i tak dalej, także odnośnie świąt to mam tyle wam do powiedzenia i odnośnie tej już może przerwy świątecznej i nowego roku to jeszcze wam powiem, co wam życzę, ponieważ do tego czasu na pewno będę wrzucał filmy. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Życzę wam miłej niedzieli. Co? Kurwa, dzisiaj jest wtorek. Tak to jest, jak się nie studiuje tradycyjnie. Wtorek? Ja miałem na dzisiaj zrobić rzecz na studia. Ups. Dziana!